Jeżeli szukacie tanich i sprawdzonych coinsów, zapraszam Was do fifashop.pl, tam przy wpisaniu hasła Jcob macie 5% zniżki. Cześć, witajcie, z tej strony Jcob, witam was w kolejnym odcinku Achievementa na moim kanale. To jest tablica osiągnięć przed wami z drugiego sezonu, oczywiście 7 już jest wykonanych, 8 da nam Robena, także czy uda się dzisiaj zdobyć tą kartę? Przekonacie się już za chwilę. No a teraz ruszam, oczywiście jest to mecz pucharowy, który dokończymy dzisiaj, mam nadzieję, bo poprzednim razem wygraliśmy dwa mecze, dwa zostały do końca, czy się uda? Zobaczcie na to, 12 minuta, no i mamy Di Maria, dośrodkowanie naszego przeciwnika, no i niestety Modric strzela z główki, no i niestety tracimy bramkę, jest prowadzenie 1-0 naszego przeciwnika, no a my musimy zrobić wszystko, żeby wrócić do gry. 58 minuta, Rojas, dośrodkowanie, Aubameyang tam świetnie się znalazł i jeżeli on nam z główki Modricem, to my mu z główki Aubameyangiem. No i w 58 minucie jesteśmy 1-1 już w remisie, dzięki temu nadal jest szansa na wygranie tego i przejście dalej. 75 minuta, Reus świetnie się znalazł, on nie jest znany z główek, ale jak już uderza, to najmocniej jak potrafi i celnie także. 77 minuta, gdy wygrywaliśmy 2-1, niestety nasza obrona postanowiła lekko się sprzeciwić, Di Maria znalazł się w genialnej sytuacji, no i pokonał Neuera potężnym strzałem lewą nogą, dając swojemu zespołowi remis oraz szansę na to, żeby wygrać ten mecz. 83 minuta, jak widzicie, Sanchez podaje idealnie do Neymara, a ten no rzadko się myli w sytuacji sam na sam. No i tak oto też tracimy kolejną bramkę na 7 minut przed końcem meczu. No i tak niestety, moi drodzy, jeszcze jest 90 minuta, uwaga, Reus podaje do Firmino, Firmino niestety prosto bramkarza na całą bramkę uderzył. No i ten rzut rożny będzie ostateczny, który jednak nie wychodzi i znaczy sędzia kończy w tym momencie to spotkanie. Niestety przegrywamy i odpadamy po raz kolejny z pucharu. Nie udało się, było jednak bliżej niż mi się wydawało. Reus, Aubameyang, niż mi się wydawało, że dojdziemy, także no przeważaliśmy zdecydowanie, jeżeli chodzi o wszystko, także po prostu pech. Jednak udało nam się zdobyć 5 rożnych w meczu, co daje nam oczywiście ósme osiągnięcie. I jak się sami domyślacie, do naszego zespołu nie trafia nikt inny jak zawodnik Bayernu Monachium, Robben. No i tym składem mam nadzieję, że powalczymy o wiele, wiele lepiej. Chociaż muszę powiedzieć wam, że Rojas świetnie, ale to świetnie się spisywał, więc będzie mi go trochę brakowało. Niemniej jednak, czas na ligę, 9 i tutaj mam nadzieję, że uda się bez porażki przejść całą. Oczywiście remis może być, najważniejsze jest to, żeby nie było przegranej. No oczywiście wygrana liczy się jak najbardziej. Reus, Robben oraz Aubameyang na przodzie to musi być zespół, który rozwali po prostu wszystkich. No to zaczynamy. Kto idzie? Nasz pierwszy ogień? Rennes AC, Lacazette tutaj jest bardzo dobrym zawodnikiem. Grałem nim, co prawda wersją Team of the Season, ale grało mi się nim naprawdę fajnie.
Mamy 30 minutę, 30 minuta i fatalne dwa błędy naszej obrony sprawiły, że właśnie ten zawodnik Lacazette, wcześniej o nim mówiłem, wyszedł sam na sam, no i w 32 minucie trafia na 1-0. No i byłem troszeczkę zły, bo poprzednio przegranym meczu pucharowym byłem lekko zdekoncentrowany, myślałem, że Robben załatwi mi wszystko, tak oczywiście nie było. Hummels, trzeba było sobie wywalczyć drogę do zwycięstwa 1-1 w 59 minucie, Hummels trafia świetnie głową, jak to on zawsze robi, no i mamy dzięki niemu remis. 75 minuta, jak widzicie, dużo się nie działo, dopiero końcówka sprawiła, że troszkę emocji się pojawiło. Reus, przepiękne uderzenie tego zawodnika, postanowił, że praktycznie na skraju pola karnego wykorzysta swoją prawą nogę i w 76 minucie daje nam prowadzenie na 2-1, no i szansę na to, żeby tego meczu nie przegrać. Zobaczmy jeszcze raz, bo naprawdę pięknie to zrobił, idealne uderzenie pokonujące bramkarza. 82 minuta, Robben przy piłce, Robben postanowił lekko się zabawić z obrońcami, jak on to zawsze robi, no i trafia swoją lewą idealnie nogą na 3-1, zapewniając nam praktycznie zwycięstwo w tym meczu, bo przeciwnik za bardzo też nie istniał. 90 minuta to jeszcze nie koniec. Aubameyang ciśnie pięknie to zrobił, tam sztuczką podał jeszcze do Reusa na samym końcu i w 90 minucie jest 2-1. Reus, który jest po prostu niesamowity, on ma no nie wiem nawet, chyba 21 bramek na 14 meczy, to jest coś niesamowitego. Tak czy inaczej, moi drodzy, jak widzicie, wygrywamy 4-1, no i to jest nasze pierwsze zwycięstwo w lidze. Czy uda się doprowadzić to do końca? Nie wiem. Mamy jeszcze osiągnięcia tak jak strzel bramkę od słupka, wygraj złoty puchar, 2 gole jednego obrońcy, gol z minimum 30 metrów. Nie wiem w ogóle, jak to policzę, no ale jakoś to trzeba będzie zrobić. Strzel gola ruletką, to trzeba zmusić bramkarza do wyjścia, przejść go potem, no a następnie wturlać się do bramki. Jak to będzie? Nie wiem, zobaczymy. Tymczasem dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie, nie zawsze osiągnięcia będą w odcinku, bo ostatnio ktoś powiedział, że nie ma osiągnięć, że głupi odcinek, bo nie ma osiągnięć. Ludzie, to jest ryzyko właśnie tej serii, że nie zawsze wszystko wychodzi, a te osiągnięcia nie są proste, sami o tym wiecie, więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Tymczasem dziękuję wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem.